Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz procenty masowe pierwiastków chemicznych w etanolu. Zacznijmy od tego, że napiszemy sobie wzór ogólny na alkohole. Ok. Etanol jest drugi w szeregu, czyli mamy C2 i ta nasza dwójka to nasza NK. 2 razy 2 to 4, dodać 1, 5, OH. Ok, i mamy obliczyć procenty masowe pierwiastków chemicznych w etanolu. Pojedynczych, tak? Czyli mamy tutaj węgiel, wodór oraz tlen. Policzmy sobie masę całego tego związku. Przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych. Szukacie węgla i jego masy cząsteczkowej. Odszukujemy i widzimy, że to jest 12 unitów. Ale uwaga, w tej cząsteczce mamy dwa węgle, więc wymnażamy razy 2. Szukamy wodoru i jego masa cząsteczkowa wynosi 1 unit. Ale uwaga, wymnażamy go razy 6, nie razy 5, bo to 6 wodorów mamy w tej cząsteczce. I jeszcze tlen, który waży 16 unitów. 24, 6, 16. Sumujemy i mamy 46 unitów waży całość. Zatem masa C2 to 24. Masa H 6 to 6. I jeszcze masa tlenu to 16 unitów. Ma to być procent masowy, więc wszystko będziemy wymnażać razy 100%. I lecimy. Masa C, czyli zawartość procentowa węgla w tym całym naszym związku. A że procent, to musimy zrobić razy 100%. I podstawiamy. 24 na 46 razy 100%. Unity nam się oczywiście skracają.
Wymnażamy z górą i dzielimy sobie na dół. To, co oczywiście mamy, to tutaj jest w procentach. Ojcie. I wychodzi nam 52,17%. Ok, teraz to samo sobie zrobimy z wodorem. Masa wodoru, może zapiszmy. Podstawiamy, wymnażamy z górą, to już jest w procentach i daje nam to 13,04%. I teraz to trzecie możecie sobie wyliczyć jak chcecie. Albo tym samym sposobem, <clears throat> albo po prostu za pomocą odejmowania. Z tego względu, że te 46 to jest cały związek, a całość w matematyce czy tam chemii zapisujemy jako 1, a 1 to 100%. Czyli możemy sobie zrobić 100% odjąć suma tego jednego i drugiego, tak? Znaczy, no wiadomo, to też jest w procentach. Czyli mamy 100% odjąć 65,21. 100 odjąć 65 to 35 i odejmujemy jeszcze 21, czyli mamy 34,79%. I to jest zawartość, procent masowy tlenu w etanolu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.